Chyba faktycznie zaś. Leo, Leo, Leo.
Serce i strzała, miłości znak.
Miłości znak, cicho wołała, powiedział tak.
Cicho wołała, powiedział tak. Ptaki i drzewa wiedziały już.
Tak i drzewa wiedziały już, do kraju tysiąca wzgórz, jak Jezus wąż powtarzał nam, do łodzi wsiąść, nie jesteś sam.
Ruszył do kraju tysiąca wzgórz. Jak Jezus wąż powtarzał nam, do łodzi wsiąść, nie jesteś sam. Jak róży kwiat, ufaj i wierz, kochaj i rób, co tylko chcesz.
Jak róży kwiat, ufaj i wierz, kochaj i rób, co tylko chcesz.
Ja biały lew, odnajdę cię, ogłoszę ludziom, że jesteś.
Ja biały lew odnajdę cię, ogłoszę ludziom, że jesteś.
Ja biały lew, dziś wierzę w to, że jutro świat będzie lepszy i choć w stajence ukryłeś się.
Ja biały lew i wierzę w to, że jutro świat będzie lepszy i choć wstajence ukryłeś się.
Ja biały lew, odnajdę cię.
Ja biały lew.
Leo, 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 odnajdę cię.
Leo, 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 odnajdę cię. Leo, Leo, Leo.
Leo, Leo, Leo,
Leo, Leo, Leo, odnajdę cię.
Leo, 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 odnajdę cię. Leo, Leo, Leo.
Leo, Leo, Leo. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus wszedł do Kafarnaum, zwrócił się do niego setnik i prosił go, mówiąc: Panie, sługa mój leży w domu sparaliżowany i bardzo cierpi. Rzekł mu Jezus: Przyjdę i uzdrowię go. Lecz setnik odpowiedział: Panie, nie jestem godzien, abyś szedł pod dach mój, ale powiedz tylko słowo, a mój sługa odzyska zdrowie. Bo i ja, choć podlegam władzy, mam pod sobą żołnierza. Mówię temu, idź, a idzie. Drugiemu przyjdź, a przychodzi, a słudze zrób to, a robi. Gdy Jezus to usłyszał, zadziwił się i rzekł do tych, którzy szli za nim: Zaprawdę powiadam wam, u nikogo w Izraelu nie znalazłem tak wielkiej wiary. Lecz powiadam wam, wielu przyjdzie ze wschodu i z zachodu i zasiądą do stołu z Abrahamem, Izaakiem i Jakubem w Królestwie Niebieskim. Oto słowo Pańskie. I zapraszam wszystkie chętne dzieci, proszę o podejście do stopnia komunijnego.
Kto tylko chętny, to zapraszam tutaj. Ale musimy popracować nad ciszą, bo ja już krzyczę do mikrofonu, a to znaczy, że jest za głośno. Aczkolwiek jest nas bardzo dużo, co nas też bardzo cieszy. Powiedziałem w ramach wprowadzenia do tych pierwszych rorat, tej pierwszej mszy świętej roratniej, że zamiast fajerwerków mamy pewnego niezwykłego przewodnika, który prowadzi nas do betlejemskiego żłóbka, że coś jasnego na niebie będzie naszym przewodnikiem. Co jasnego na niebie? Przypomina o tym, że zbliża się narodzenie i prowadzi nas do tego miejsca, gdzie Jezus Chrystus się przed laty narodził. Co to jest, Kamil?
Gwiazda Betlejemska?
Słuchajcie, jest to gwiazda betlejemska, ona będzie naszym przewodnikiem, dlatego ja, kiedy byłem w waszym wieku, jak jeszcze dinozaury chodziły po świecie, to było właśnie wtedy, to słuchajcie, właśnie wtedy mówiono o tym, że dostaje się prezenty na gwiazdkę. Sam ten dzień nazywano też gwiazdką, nie? A chodzi mi, słuchajcie, o dzień dwudziestego piątego grudnia. Oficjalna nazwa tego dnia jest jaka? Kojarzycie, jak się oficjalnie ten dzień nazywa?
E, albo Boże Narodzenie, a, albo jeszcze święta.
Święta, słuchajcie, Bożego Narodzenia, czyli znacie prawidłową nazwę, a w kościele nawet niektórzy powiedzą, że jest to uroczystość Narodzenia Pańskiego. Dokładnie, słuchajcie, o taką odpowiedź mi chodziło. I teraz tak, przechodzimy na roraty, przygotować się do tego, żeby jak najlepiej przeżyć, słuchajcie, Boże Narodzenie. Powiedzcie mi, czym roraty różnią się od takiej zwykłej mszy świętej? Na czym polega ta różnica? Czym się różnią roraty od mszy?
Bo się przychodzi z lampionami.
Przychodzi się z lampionami. Też pamiętam, jak chodziłem kiedyś z lampionem wczoraj z moim tatą, wspominaliśmy. On twierdzi, że gdzieś tam jeszcze w domu jest mój lampion, ale mi się wydaje, że nie. Ale aczkolwiek może kiedyś go znajdę. Przychodzi się z lampionami. Co jeszcze jest szczególnego na roratach? Jakiejś rzeczy brakuje na innych mszach świętych, a ona jest śpiewana akurat na roratach. Co to za rzecz? Czym się różnią roraty od mszy?
Że jak się zaczynam e, msza na roratach, to jest zgaszone światło.
Jest zgaszone światło, a żeby je zapalić, to jest taka piosenka Klucz, ją trzeba zaśpiewać. Co to za piosenka? Co to za pieśń Klucz, która powoduje zapalenie światła w kościele? Co zaśpiewaliśmy i światło się zapaliło? Każdy was, was wie, każdy słysza, może niektórzy śpiewali. Jaką pieśń śpiewamy, żeby zapalić światło? Co to za pieśń?
Spuśćcie rosę.
Ona była na początku, jak wędrowaliśmy do ołtarza, a wy razem ze mną, ale żeby zapalić światło, jest konieczna inna. Ona zaczyna się od słowa chwała.
Tak pan organista zagrał. Co to za pieśń?
Chwała Ojcu. Nie.
Nie, <laughs> ale was złapałem na pytaniu. E, proszę, spróbuj.
Chwała na wysokości Bogu.
Dokładnie ta pieśń powoduje zapalenie światła podczas rorat. I teraz tak, słuchajcie. Ta pieśń sprawia, że mamy nagle, słuchajcie, światło i tak samo ta pieśń będzie niesamowicie istotna w czasie Bożego Narodzenia. A kiedy gadamy o świetle, to patrzę na mój konfesjonał i potrzebuję jednego pomocnika, słuchajcie, bo u mnie w konfesjonale świeci się światło. Kto by chciał pójść, słuchajcie, do mojego konfesjonału? Staszek się zgłasza. Staszek, idź zobacz, czy tam, gdzie jest ksiądz, jest coś niezwykłego i nacisną dwa guziki, żeby zgasić światło. Zobaczymy, czy sobie dasz radę, jak nie, to kogoś wyślemy z prośbą o pomoc. Idź zobacz, Staszek, sprawdź tam lewą stronę, gdzie jest spowiednik, druga strona, druga. Tam właśnie, teraz możesz wejść z tamtej strony. Zobacz, czy jest coś niezwykłego i naciśnij dwa guziki koło fotela, to się zgasi światło. Zobaczymy, czy misja będzie spełniona. Na razie światło jest zgaszone. Czy jest tam coś niezwykłego? Powinno być. Chyba znalazł. Idzie. Idzie, słuchajcie. Niesie bestię. Niesie, słuchajcie, bestię. Bestię wam pokażę. Bestia to zwierz, ma zęby, to znaczy, że umie użreć. Może nie jest głodny, słuchajcie. I teraz tak, co to za bestia? Co to za zwierzak?
Lew. Lew.
Mamy, słuchajcie, lwa. I teraz tak, słuchajcie. Co ten lew robił w konfesjonale? On mi wygląda na to, że ciągle jeszcze śpi. Ale czy konfesjonał jest do spania? Do czego jest, słuchajcie, konfesjonał? Ja idę, słuchajcie, tą dziką bestię położę tam z tyłu. Myśmy się przygotowali na takiego gościa i tam mamy, słuchajcie, jaskinię. Ona jest solidna, on może tylko łeb wystawić przez okno i nic więcej, żeby tu nie wyskoczył i kogoś nie użarł. Nie, bo to jest lew, patrzcie, jakie ma zębiska. Swoją drogą ciekawe, co robi, że ma takie białe zęby. Sam takie chciałbym mieć. Idę go, słuchajcie, podrzucić do jaskini, a wy myślicie, po co jest konfesjonał. Bo z tego, co widzę, to nie dość, że tam wlazł, to jeszcze spał i jeszcze okropnie chrapał. Zaraz z nim pogadamy, ale na razie śpi, więc idę go zanieść. Dobra, słuchajcie, bestia jest w jaskini, jest teraz mniej groźna, a ja idę do was, słuchajcie, zapytać, po co jest konfesjonał.
Żeby się spowiadać z grzechów.
Tak jest, słuchajcie, żeby się spowiadać. Dzieci, które idą do pierwszej komunii świętej, idą też po raz pierwszy do spowiedzi. I zwróćcie uwagę na to, że ludzie częściej spowiadają się przed Bożym Narodzeniem. Dlaczego akurat przed Bożym Narodzeniem przychodzą do spowiedzi? Dlaczego?
E, bo wtedy, bo wtedy jest święty dzień?
Wtedy jest, słuchajcie, święty dzień i oni chcą przyjąć komunię świętą, tak żeby Jezus Chrystus miał miejsce, gdzie mógłby zamieszkać. Zanim pójdziemy, słuchajcie, do naszego lwa, spróbujemy go obudzić, zwracamy uwagę na tą świecę. Ktoś wie, jak się nazywa ta świeca? Jak ona się nazywa? Kto wie? Julia twierdzi, że wie. Co to za świeca, Julia?
Roratka.
Świeca nazywa się roratka, symbolizuje pewną ważną postać z Pisma Świętego. Wojtek, kogo?
Świętej Maryi.
Symbolizuje, słuchajcie, Matkę Bożą. Ona też przeżywała adwent tak jak my. Jej adwent, słuchajcie, trwał dziewięć miesięcy. Przez tyle czasu czekała na narodziny Jezusa Chrystusa. I takie będzie pytanie po tych dzisiejszych roratach. Jak się nazywa świeca, którą zapalamy w czasie rorat? Roratka. I ona, słuchajcie, symbolizuje Matkę Bożą, dobra? Takie odpowiedzi będę chciał, żebyście przynieśli na jutro. Tu będą koszyki, będzie można wrzucać odpowiedzi. Jakbyście zapomnieli pytania, to pytanie, słuchajcie, jest na planszy. A ja sobie już spoglądam tutaj w moje notatki i próbujemy, słuchajcie, budzić lwa. Lwie! Lwie! Czy ty nas słyszysz?
Jestem, jestem, jestem.
Patrzcie na te zęby, patrzcie go. Jest groźny, tylko coś tam siedzi bardzo głęboko w tej jaskini. Może wyjdzie jeszcze troszkę. Lwie, słyszysz nas? Bo widzimy, że warczysz.
No przecież nie jestem głuchy, wiadomo, że słyszę.
Ale on jakoś cicho gada, ja nie słyszę. Lwie, nie słychać cię wcale.
Poza tym zdążyłem już się obudzić.
Patrzcie, on nawet potrafi gadać, tylko szkoda, że tak cicho, nie? Może nieśmiały jest, boi się was.
A dlaczego miałbym nie potrafić? Wszystkie lwy potrafią i moja mama potrafi, mama Leokadia, i mój tata Leopold, i nawet dziadek Leonard.
Ciekawe, lwie, że w twojej rodzinie wszystkie imiona zaczynają się od Le.
Hmm. No, chyba tak, a to nie wszystkie imiona zaczynają się na Le. Przecież ja jestem Leo.
Leo, zapewniam cię, że nie wszystkie imiona zaczynają się od Le, bo one zaczynają się od wszystkich liter alfabetu. E, za wyjątkiem może O i E, no bo na te to trudno jakieś imię wymyślić.
Ale śmieszne, nie zaczyna się od Le.
No ale powiedz nam, drogi lwie Leo, jak to się stało, że jesteś w Polsce?
Jak to? To ja jestem w Polsce?
No a co myślałeś?
O,
No pewnie, że w Polsce. No a gdzie?
ale super, ale się cieszę. Czyli to koniec mojej podróży.
Wiesz co, nie wiem, czy koniec, no bo w sumie tak naprawdę nie wiemy, dokąd podróżujesz. No i przede wszystkim skąd jesteś?
No skąd jestem? Z Afryki przecież. To oczywiste.
Wow, z Afryki. No i powiedz, po co się wybrałeś akurat do Polski?
A, bo jest tu podobno taki ogród, w którym żyją lwy. Nie muszę chyba nikomu wyjaśniać, że należymy do rzadkich zwierząt. No więc moja babcia Leonia stwierdziła, że w tym polskim ogrodzie żyje jej cioteczna siostra Letycja. Ma w tym roku okrągłe urodziny, a że babcie często bolą łzem, nie, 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 łapy, a poza tym cierpi na chorobę morską. Poprosiła, żebym tu przyjechał i przekazał tej ciotecznej siostrze najlepsze życzenia.
To dopiero historia. Więc jak się domyślam, wsiadłeś na statek, opłynąłeś Afrykę i znalazłeś się w Europie.
Tak, tak, i w końcu wylądowałem tu. Tak mi się spać chciało. Tak mi się spać chciało, że przed dalszą podróżą postanowiłem wśliznąć się w otwarte drzwi tego tam domku i na chwilę się zdrzemnąć w tej, tej drewnianej skrzynce tam w tym rogu.
Słuchajcie, to wcale nie taka drewniana skrzynka, no jakby nie patrzeć, szedłeś przez otwarte drzwi naszego kościoła, a miejsce, gdzie spałeś, to konfesjonał, ale tam nie wolno spać.
Hmm? To co tam się im robi?
W konfesjonale, proszę ciebie, drogi lwie, to się wyznaje grzechy.
Ojej, nie wiedziałem. Ale czułem, że coś jest nie tak, bo strasznie, strasznie mnie czubek nosa swędział. Pewnie mam uczulenie na te, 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 jak to ksiądz nazwał, grzechy?
Tak, tak, nazwałem to grzechy. Ale ciesz się, bo przysłowie ktoś mówi, że ktoś śpi, ten nie grzeszy. To jednak trzeba być bardzo uważnym, żeby nie popełnić grzechu. Grzech jest samym nieszczęściem. Dlatego konfesjonały są takie ważne w naszych kościołach. Ja już dzieciom powiedziałem, rozpoczynamy adwent, a to czas podarowany przez Boga, byśmy oczyścili nasze serca, no właśnie z grzechów.
Adwent. Dzisiaj? To jaki dzisiaj właściwie jest dzień?
No dzisiaj mamy, którego dzisiaj mamy, dzieci? Którego dzisiaj jest? No?
Pierwszego grudnia dzisiaj mamy, no.
Ojej, to co ja będę robił przez dwadzieścia pięć dni?
dwadzieścia pięć dni, to Lew, to ty też czekasz na święta w takim razie, nie?
Nie, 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 nie. No urodziny tej ciotecznej siostry mojej babci Leonii też są dwudziestego piątego grudnia.
A, urodziny ciotecznej siostry mojej babci Leonii przypadają dwudziestego piątego grudnia. No dobrze, to świetnie się składa, bo my w tym kościele razem z tymi dziećmi, które tutaj widzisz, będziemy spotykali się do dwudziestego trzeciego grudnia na Roratach. I jak chcesz, możesz być razem z nami tutaj przez cały ten czas i wszystkie te dni.
Na roratach? A co to takiego?
Lwie Leo, ja już ci dużo wyjaśniałem. Dzieci, co to są roraty? Kto chce powiedzieć lwowi? Co to jest? Co to roraty?
Msza święta.
To jest taka szczególna msza święta, w czasie której przygotowujemy się na Boże Narodzenie. No i co ty na to?
No, brzmi to bardzo interesująco. To może, jeśli oczywiście dzieci nie mają nic przeciwko temu, ja też będę przychodził tu każdego dnia. Wyglądacie bardzo apety- y, sympatycznie, a ja i tak nie będę miał innych zajęć.
Widzicie, jaka bestia? Bardzo apetycznie powiedział, że wyglądacie. Yy, słuchajcie, dzieci, co wy na to, żeby Lew, Leo towarzyszył nam przez te wszystkie dni na roratach? Co wy na to? Chcecie? No ja też nie mam wątpliwości i bardzo się cieszę, że wy chcecie. A co na to, Leo?
Bardzo, bardzo się cieszę, bardzo, bardzo się cieszę. Jesteście bardzo gościnni i bardzo mili. Chociaż nie ma tu antylop ani hipopotamów. Ale jesteśmy umówieni. Ale póki co, ja chyba muszę się dalej zdrzemnąć, bo jestem bardzo zmęczony. Niedługo tam spałem w tym czymś drewnianym, bo mnie stamtąd wyciągnął ministrant. Stanowczo, za wcześnie obudził mnie. Było to chyba o siedemnastej. A wy co jeszcze będziecie robili?
Ja już widzę te nagłówki w gazetach. Lew siłą wyciągnięty z konfesjonału przez ministranta. A co my będziemy robili? Ty idziesz spać, to my, żeby ci pomóc, zaśpiewamy głośno piosenkę. Tą, która jest piosenką na nasze roraty. Co wy na to? To nie będzie kołysanka, będzie głośno, no ale co się będziemy przejmować? Lew się jeszcze wyśpi, nie? A my patrzymy na tekst, już go mamy i będziemy śpiewali. Gotowi? Popatrzymy na tekst. Do snu naszemu lwowi. Chyba faktycznie zaś. Leo, Leo, Leo.
Serce i strzała, miłości znak.
Miłości znak, cicho wołała, powiedział tak.
Cicho wołała, powiedział tak. Ptaki i drzewa wiedziały już, ruszył do kraju
Taki trzeba, wiedziały już.
Tysiąca wzgórz, jak Jezus bądź powtarzał nam, do łodzi wsiąść, nie jesteś sam. Jak róży kwiat, ufaj i wierz, kochaj i rób, co tylko chcesz. Ja biały lew odnajdę cię, ogłoszę ludziom, że jesteś. Ja biały lew, dziś wierzę w to, że jutro świat będzie lepszy i choć w stajence ukryłeś się. Ja biały lew,
Odnajdę cię,
Leo, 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 odnajdę cię. Leo, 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 odnajdę cię. Leo, Leo, Leo. Ptaki drzewa wiedziały już, ruszył do miasta siedmiu wzgórz. Na placu Piotra jak biały lew śpiewa pokoju odwieczną pieśń. Ja biały lew odnajdę cię, ogłoszę ludziom, że jesteś. Ja biały lew, dziś wierzę w to, że jutro świat będzie lepszy i choć w stajence ukryłeś się. Ja biały lew, ja biały lew, odnajdę cię, ogłoszę ludziom, że jesteś. Ja biały lew, dziś wierzę w to, że jutro świat będzie lepszy i choć w stajence ukryłeś się. Ja biały lew, odnajdę cię. Leo, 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 odnajdę cię. Leo, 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 odnajdę cię. Leo, Leo, Leo. Nie da rady spać przy takiej, słuchajcie, piosence. A my teraz jak najciszej wracamy sobie już na swoje miejsca i będziemy kontynuowali mszę świętą. Spróbujcie tak, żebym was nie słyszał, bo może lew faktycznie już śpi i by nie chciał, żeby mu przeszkadzano. Zobaczcie, czy potraficie tak po cichu wrócić, żeby nikt nie słyszał, że wracacie na swoje miejsca.